Dzień dobry, dzień dobry. Czwartek, 24 sierpnia. Wspomnienie świętego Bartłomieja Apostoła, patrona pszczelarzy. Na sam początek chciałbym skierować do Ciebie pytanie. Jak Twoje życie? Masz się dobrze? Czy żyjesz na 100%? Dziś w kościele możemy usłyszeć Ewangelię według świętego Jana. Będzie to pierwszy rozdział, wersety od 45 do 51. Posłuchaj. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: Znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: Czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: Chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Amen. Na sam początek chciałbym, abyście zwrócili ważną uwagę na symbolikę drzewa figowego. Drzewo figowe dla Izraelitów było ich osadzeniem w ziemi obiecanej, ale też było takim znakiem utraconego raju. Natomiast listek figowca było czymś, czym można było się zasłonić. Tu mówimy o starotestamentalnej scenie Adama i Ewy, kiedy zasłonili się listkami. Zasłonili się, bo wstydzili się swojej nagości, wstydzili się również swojego grzechu, chcieli się też ukryć przed Bogiem. Dzisiejsza scena opowiada o tym, że Natanael przebywał pod figowcem. Co tam robił? Nie jest to ujęte. Lecz jeśli będziemy zwracać uwagę na symbolikę, która jest bardzo ważna, bardzo istotna, możemy zastanowić się nad faktem, że Natanael właśnie pod tym drzewem może chciał ukryć swój grzech, może chciał ukryć swoje cierpienia, swoje smutki, swoje zranienia, albo może po prostu rozmawiał z Bogiem.
I twierdził właśnie w tej chwili, że jest całkowicie samotny, że i tak Bóg go nie wysłuchuje, że w tym momencie został całkowicie sam, osamotniony. I do czego dochodzi? Dochodzi do przepięknej sytuacji, kiedy to Jezus Chrystus oznajmia Natanaelowi: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Jak reaguje Natanael? Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Jezus Chrystus obiecuje mu dalej. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Co się dzieje dalej z Natanaelem? Zostaje apostołem. Zostaje apostołem, który przyjmuje imię Bartłomiej, bo to właśnie dzisiaj, tak jak wcześniej wspominamy świętego Bartłomieja Apostoła. I czy tak nie jest w naszym życiu, że kiedy chowamy się pod ten figowiec, kiedy przysłaniamy się tymi liśćmi figowca, chcemy ukryć siebie przed światem, chcemy ukryć nasze wady, nasze grzechy i myślimy, że nikt nas nie odnajdzie, że jesteśmy całkowicie sami. Bóg dzisiaj mówi do ciebie, mówi do każdego z nas: ja jestem, ja cię widzę. Dziś również, ponieważ codziennie czytam taką kartkę, jak ja to nazywam, z kalendarza, bardzo mocno obrazuje dzisiejszą Ewangelię, dlatego pozwoliłem sobie przygotować tą kartkę i chcę ci, siostro, chcę ci, bracie, ją właśnie teraz przeczytać, abyś uświadomił, abyś uświadomiła sobie to, że nawet jeśli teraz jesteś w najgorszej ciemności, w najgorszym osamotnieniu, w otchłani, w której myślisz, że nikt cię nie widzi, nikt cię nie słyszy, Jezus mówi do ciebie następujące słowa. Jestem tuż obok, nachylam się nad tobą, nawet wtedy, gdy właśnie szukasz mojego oblicza. Jestem bliżej niż ośmielasz się myśleć, bliżej niż powietrze, którym oddychasz. Gdy moje dzieci w pełni zdawały sobie sprawę z mojej obecności, już nigdy nie czułyby się samotne. Choć jeszcze nie masz słowa na języku, ja już znam je w całości. Moja obecność dociera do najgłębszych zakamarków twojej istoty. Czy teraz rozumiesz, jak niedorzeczne są twoje próby ukrycia czegokolwiek przede mną? Możesz bez trudu oszukać innych, nawet siebie, ale ja czytam cię jak otwartą księgę zadrukowaną wielkimi literami. Większość ludzi gdzieś w głębi duszy uświadamia sobie moją bliską obecność. Wielu z nich ucieka ode mnie i zawzięcie zaprzecza mojemu istnieniu, ponieważ moja bliskość ich przeraża. Jednak moje dzieci nie mają się czego bać, ponieważ obmyłem je własną krwią i okryłem płaszczem sprawiedliwości. Niech moja bliskość będzie dla Ciebie błogosławieństwem. Skoro już w Tobie mieszkam, pozwól mi także żyć poprzez siebie i rozpraszać ciemność swoim światłem. Amen. Tym właśnie słowem chcę zakończyć dzisiejsze rozważanie. Siostro, bracie, jeśli podoba Ci się ta strona, podobają Ci się te rozważania, to zostaw kciuka do góry. Możesz również udostępnić. Ja teraz w tym momencie również zapraszam na platformę YouTube. Tam również te same rozważania się pojawiają, tylko troszeczkę w lepszej jakości, ponieważ gdzieś tam Facebook gubi tą jakość wideo, więc na YouTube'a również zapraszam. Link pewnie będzie w opisie. Życzę Ci dużo radości, dużo miłości, wiary, nadziei i pamiętaj, że nie jesteś sam, nie jesteś sama. Błogosławię, ściskam z Bogiem.